Prezes Legii Warszawa Dariusz Mioduski, panie prezesie, faktycznie Ricardo Sa Pinto nie ma już w Legii.
No mogę na razie powiedzieć, że na pewno y, trener nie poprowadzi już pierwszego zespołu. Y, rozpoczęliśmy, powiedzmy, rozmowy, no ale to gdzieś tam idzie w kierunku, żebyśmy pewnie do końca jutrzejszego dnia dokończyli, ale, ale jeżeli chodzi o prowadzenie pierwszego zespołu, to rzeczywiście to już nie będzie miało miejsca.
Co zadecydowało ta porażka z Wisłą Kraków? To była czara, która przelała wszystko, czy całościowo y, zanalizowaliście problem?
No i wiadomo, takie rzeczy to nie jest kwestia jednego meczu czy, czy chwili, no tylko dla nas to, co jest istotne, to jest trzymanie się naszej strategii, a częścią naszej strategii jest zdobywanie trofeów. I jest po prostu po tym meczu była już jak gdyby taka ostateczna ocena, czy trener jest gwarantem tego, że ten tytuł jesteśmy w stanie zdobyć w tym sezonie. No i doszliśmy do wniosku, że raczej na to nie wygląda i to jest powód taki ostateczny. Natomiast jeżeli chodzi o powody, to pewnie jest multum, ale to nie na dzisiaj.
Doszły nas słuchy, że rozstanie było burzliwe.
Nie, w ogóle nie było burzliwe. Nie, było bardzo krótko rozmawialiśmy, także to w ogóle nie było żadnych, żadnych wielkich emocji tutaj. To jest bardziej tylko teraz kwestia, żebyśmy normalnie jak, jak dżentelmeni załatwili sprawę do końca.
Ricardo Sa Pinto w jakiś sposób próbował pana przekonać, żeby dać mu jeszcze jednak szansę, czy, czy, czy nie?
Nie, tak jak powiedziałem, rozmowa była dosyć, dosyć krótka, ale ona była bardzo wstępna, także, także pewnie jeszcze, jeszcze będziemy gdzieś tam mieli jakiś kontakt, żeby, żeby porozmawiać, ale
Kto teraz? Aleksander Vuković do końca sezonu?
na dzisiaj powiedzmy zostawmy to do jutra, no bo do jutra musimy podjąć jakieś decyzje. Oczywiście w środę gramy mecz i Wuko jest jakimś tam naturalnym wyborem, także, ale jeszcze jak gdyby ostateczne decyzje nie zapadły.
I ostatnia rzecz, jak rzucam hasło Marek Papszun, uśmiecha się pan pod nosem, czy coś jest na rzeczy?
No nie uśmiecham się, jak można się uśmiechać, jak się myśli o tym, że odpadliśmy z, z Pucharu Polski.
No rozumiem, jest to jakiś trop. Dariusz Mioduski, prezes i właściciel Legii Warszawa.